Burza jest.
Dwie jednostki jeszcze będziemy potrzebować na radio numer dwa.
Kurczę, niedobrze. Już pan nie polecisz.
A wie się, wie pani jak się nazywa po japońsku malarz?
Nie.
Think Pink. A wie się jak pani jak się nazywa drwal po japońsku? Piła jaja muharata. A wie pani jak się nazywa biuro szefa?
dwieście dziesięć udzielimy wsparcia na dwójce.
Yamahama.
A szef sam ham.
No, a wie pani jak się nazywa szef? Sam Ham. A wie pani jak się nazywa złodziej mazaków?
A wie pani, jak się nazywa sekretarka?
Toshi Mazaki.
Nie mam to, nie
A wie pani jaka, jak jest robota po japońsku? Jako tako. Moment.
Suka.
Tak, szefie?
Janek!
No.
Wie, wiesz czemu Jaś tańczy wokół ciasta?
Przepraszam, to jest moc wrażeń.
Nie.
To jego ulubiony kawałek.
Ja wiem.
<laughs> Ty, a wiecie dlaczego Jaś tańczy wokół ciasta?
Kurwa, ci obkręcić.
Bo to jego ulubiony kawałek.
Ja chyba nie mogę takich typowo moich, nie?
Nie, ty nie możesz.
<laughs> O, nie, z tym już skończyłem.
Nie opowiadaj mi, co się najlepiej kisi w beczce. Nie, nie. Nie, nie.
Przynajmniej oficjalnie.
Wie pani jak się
Jestem na etapie
dwa zero
nazywa Jap...
kominu.
pięć, potrzebna jeszcze jedna jednostka wsparcia, żeby przychodzić druga.
Wie pani jak się nazywa japoński bezdomny?
Jaka jednostka
Nie.
Na chuj mi ta chata.
jest w statusie czwartym na ten moment? sto cztery. sto cztery, udziel wsparcia na dwójce szpital.
A wiecie, dlaczego potężny gangster nie płakał, jak spadł z rowerka?
Eee, dwa trzy.
Nie, nie mów tego też.
Radio dwa, tak?
Bo to
dziesięć dwa, radio dwa.
Nie, ale nie, nie, właśnie nie.
chodzi o płuco. Dlaczego?
Bo rowerek był obok klifu.
Muszę zadzwonić do Sonego.
Ja wiedziałem, że pomyślicie o tym płucu, kurwa, ale nie, nie, spokojnie. To
Halo, Janek?
Szefie!
pan czajnik, bardzo dorodny.
Mirek dał dobry żart. Szef słucha. Wie szef, dla...
Jaki, jaki?
Wie szef, dlaczego u nas na dzielnicy gangsterzy nie płaczą, jak spadną z rowerka?
Jeszcze raz, bo coś zerwało.
Wie szef, dlaczego u nas na dzielnicy gangsterzy nie płaczą, jak spadną z rowerka?
A?
Bo rowerek był obok klifu.
Zjebałeś, ale też dobrze.
Tak dobrze wyszło.
Hello? Ładna, miła, ładna.
Wiesz, jaki jest ulubiony serek ratownika?
Nie.
Humana robię teraz.
Jony. <laughs> Cześć.
Jaki?
No.
Ty, wiecie, jest jakiś...
Pierdolę, pierdolę te badania.
<laughs> Mirek, wiesz, jaki jest ulubiony serek ratownika?
Jaki?
Topiony.
Pierdolę.
Witam serdecznie.
Cześć, cześć.
Czy...
Ty, dobre to jest.
Nice.
Patera, patera, patera!
Jest! Dwudziestka, dwudziestka, dwudziestka!
Co tam, Kejmil? Co tam? Co tam?
No czemu mi tak robisz?
Co tam? Co tam? Co tam?
Ja pierdolę!
Take the L, take the L!
Przecież jak zatańczysz tak na poli nad policją, to koniec, kurwa,
Jezus, imagine, że policja robi wjazd, wygrywasz wjazd i kurwa robisz coś takiego. Dobra, za grubo, jedziemy. Czekaj, bo ja kuja muszę wziąć. Jadę.
Status pierwszy.
Rydoczek?
Nie, nie.
Korekt. dziesięć dziewięć.
zero zero do wszystkich jednostek. Bajo jajo! Bajo jajo!
Ja pierdolę.
Jestem taki zjebany, kurwa. Teraz widzowie nie można zalogować się, bo administracja zabierze zabawkę. Trzeba, trzeba przetrzymać chwilę. Kurwa, nie mogę z siebie. Prowadź radiówkę z bagaja.
Szybka przesiadka. O nie, o nie. O mój Boże, nie!
Aaaa!
dziesięć na dziesięć. Robi wrażenie.
Ała!
Co jest?
No pomogę państwu, pomogę, no.
Skąd pan się tutaj urwał?
Ja?
Aha.
Stałem tu cały czas. A państwo?
No, dobra. Yy, no, no, Staliśmy tutaj.
No tak, nie was spadliśmy.
Nie, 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 nie.
Mamen! Właśnie tak!
Słyszałeś?
Matko kochana, kurwa. Jezus Maryja Bosko.
Nieruchoma, nieruchoma.
<laughs> Ten już go wyzywa.
Camacho, które przeszkadzało kod czerwony.
W ogóle. Przestraszyłeś się już konsekwencji? O, no i kurwa wybucham. Jeszcze jedno uderzenie i to wybucham.
O kurwa!
Mówiłem, mówiłem.
Jebany idioto!
Sąsiedzi. pięć złotych. Przestań drzeć e po nocach.
Dobrze, Hugo został na dole. Ale nie ma licencji na latanie.
Rozumiesz, że będziemy leżeć godzinę? Kurwa, jebana!
Nie, nie będziemy leżeć godzinę, zadzwoniłem po Dię, zaraz tu będzie.
Porozmawiamy.
Poszła mi opona. Poddaję się, poddaję się! Poddaję się!
Jak możesz.
Bez znaczenia, kurwa.
siedem sześć wsparcie.
Jest ta małpa?
dziesięć dwa, y, małpa biegnie z tym człowiekiem na helipad.
Małpa wpływa do wody.
I spierdalaj do Madagaskaru, nie chcę się widzieć w Los Santos.
No, stanie.
Podjedźcie tą Wiktorię od strony helipada.
Masz rude włosy, to dlatego lisisko, kurwa.
Ej, no ale nie obrażaj.
Dobra, no sorki.
Jak jebnę, to tylko raz.
Jak jebniesz tylko raz, ja też nie polecam.
To- To tylko raz, w potylicę walę, od razu leżysz.
Ja, jak jebnę z tej swojej blaszki, to też nie polecam.
Tam będziesz mógł sobie walnąć.
Mm.
Głową w ścianę. Już cię lubię.
No, ja ciebie też, malutka.
Aha.
Sypnij tutaj jakąś wizytóweczkę i lecę tam po swoje sprawy.
Ja się boję.
A ja mam to w dupie.
Balbina, szykuj szczotę na czyszczenie rowa. Dobra, lecimy. Panie Max, wszystko dobrze?
Tak, tak, tak.
Idziemy, bo obowiązki wzywają.
David, David,
Templi odjebało, trzeba ją serio wysłać do tego ośrodka.
Ta. Pa, ja ją wyślę, kurwa.
Podchodzę do manewru, Pit!
Kurwo jebana.
Po chuja
Ja nie wiem, po chuja metę palę, nie? Dymimy. Stanęło, no debilka, nie?
Jakie?
No jak to jakie?
Trzepanie magazynów?
Trzepanie magazynu.
Życzę powodzenia w szukaniu magazynów.
Oj, mi się wydaje, że chyba ktoś ma to wpisane w tablecie.
No, ja mamy lokalizację.
Daj mi Dia, ja biorę Dia. Chodź. Chodź Dia. Idziesz czy cię wziąć?
Ale się wpakowałeś Dia.
Chodź, chodź, teraz, teraz możesz iść sam.
Go, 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 go.